Słuchajcie, jesteśmy teraz na pierwszej naszej wykupionej wycieczce i jest to wycieczka do Ever, Everglades. Ta wycieczka kosztowała nas niecałe sto złotych za osobę, trwa jakieś cztery pięć godzin razem z transferem z Miami Beach, także super. I pierwszą atrakcją było, była przejażdżka takim airboatem po właśnie rzece Everglades. No i słuchajcie, ogólnie rzeka Everglades, znaczy ogólnie jakby Everglades jest rzeką. Nie jest jeziorem, ani żadnym innym takim zbiornikiem, takim pod jezioro. Jest rzeką i co się okazało, jest jedną z największych wolno, e, wolno płynących rzek. Everglades jest także naturalnym domem dla aligatorów, dlatego, dlatego mogliśmy też zobaczyć, słuchajcie, aligatory. I one sobie siedzą w takich, na takich mm, większych płciznach zazwyczaj, ale można też zobaczyć sobie, jak właśnie płyną. I zobaczyliśmy na, na początku pierwszego aligatora i za chwilę był jeszcze drugi aligator, który właśnie płynął. I no niestety u mnie na kamerze aż tak tego dobrze nie widać, ale były i no wow, zobaczyć się w takich naturalnych środowiskach. A teraz słuchajcie, czekamy na drugą atrakcję, która też, która właśnie była w cenie. I teraz będzie właśnie taki pokaz aligatorów. Oni tutaj też e, ratują aligatory i dają im odpowiednią opiekę, na przykład jeśli coś się stanie, no to zawsze to tutaj właśnie mm, oni zajmują się tymi aligatorami. Prawie zaatakowały mnie ptaki, bo tutaj jest też koło chyba czterdziestu, koło dwudziestu gatunków naturalnie występujących ptaków też jest. Są też pawie i ja przed chwilą sobie otworzyłam golden fishe i po prostu za mną rzuciło się tyle ptaków i się przestraszyłam i oddam te golden fishe Szymonowi. <laughs> Ale teraz czekamy, mamy jeszcze no, piętnaście minut do kolejnej atrakcji.
Jigsaw has forty teeth on top, forty teeth on the bottom. If you look in the back of the throat, you're gonna see he has little to no throat opening. He's got an oversized palatal valve or glottis, and that actually allows him to capture his prey underwater without drowning.
No, krewetki. Też te krewetki. Znaczy ja słyszałam, że ten y, to coconut shrimp są bardzo dobre. To jest w kokosie. W kokosie. Um, from the sea. I czwarte od góry. Ale też y, bardzo mi siedzi shrimp New Orleans. Plus taxes będzie jakieś dwadzieścia sześć, siedem. <laughs> Jesteśmy aktualnie w restauracji Bubba Gump, czyli restauracji, która jest wzorowana na filmie Forrest Gump. I słuchajcie, tutaj mamy też w całej karcie są jakby jedzenia, które też są wzorowane lub są odwzory-, odwzorowane lub są na podstawie też jakby jedzenia z y, filmu. No i ogólnie tak, Bubba Gump to jest sieciówka, którą można znaleźć właściwie w całych Stanach, Stanach Zjednoczonych. Z tego co widziałam, to na Florydzie są dwa, dwie restauracje. Jesteśmy właśnie w jednej z nich, jesteśmy na Bayfront Park, Bayfront Market, coś takiego. E, no i tak, no ceny nie są jakieś, wydaje mi się, wygórowane. Jak na to, jakie ceny tutaj znalazłam w Miami, no to ceny są naprawdę spoko. Znaczy zobaczymy też, jak to, jakie będzie to duże. E, ogólnie patrzcie na to. Tutaj są takie dwa znaczki, dwa jakby, dwie takie tablice. Jeżeli chcemy zamówić, to odsuwamy sobie, albo potrzebujemy obsługę, to odsuwamy sobie Run Forrest Run i dajemy Stop Forrest Stop, żeby obsługa wiedziała, że musi się u nas zatrzymać. I właśnie cała restauracja też jest wzorowana wyglądowo na właśnie e, filmie Forrest Gump. Później sobie ob, e, przejdziemy się po tej restauracji, bo jestem właśnie ciekawa, jak tutaj i wszystko tutaj wygląda. Bo na razie tylko tak, wiecie, weszliśmy i usiedliśmy tylko do stolika. I tak, i zobaczymy, a może dzisiaj sobie nawet obejrzymy, albo jutro Forresta Gumpa, bo mamy Netflixa. Słuchajcie, zamówiliśmy sobie po drinku każdy. Ja mam margaritę truskawkową, Szymon ma lemoniadę i mama ma Blue Hawaiian, tak się nazywa. E, I słuchajcie, tutaj jak, za, jak zamawiacie drinka <laughs> i macie napisane y, glass, tam shaker included, to znaczy, że jeżeli wypijecie sobie takiego drinka, to na koniec, jak już jakby zapłacicie za zamówienie, dostajecie dodatkowe szklaneczki gratis. Te szklanki dostaniecie gratis, także słuchajcie, no opłaca się brać tutaj drinki, ale pamiętajcie, że w Stanach pełnoletność jest od dwudziestego pierwszego roku życia, a nie od osiemnastego jak u nas.
Słuchajcie, no pojedzone. Powiem wam tak. Pani się nas zapytała wcześniej, czy nie chcemy jakichś przystawek, czy coś takiego, czy to nie, czy to jest wystarczająco jedzenia. Słuchajcie, ja zjadłem cały talerz. Zjadłem cały talerz i jestem tak najedzona, że się ledwo mogę ruszyć. Szymon jeszcze do-, dojada. Mama też zjadła cały talerz. I też ciężko. Także... Ale powiem wam, że było na-, naprawdę, naprawdę dobre. No, to było... Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że najlepszy dzień, jaki do tej pory jedliśmy tutaj.
No chyba tak.
Chyba tak, no. Także naprawdę jak macie okazję, jak będziecie, jak tutaj będziecie, to no musicie spróbować. Słuchajcie, e, dzisiejszą naszą atrakcją dnia będzie mecz koszykówki N B A Miami versus Nowy Jork. Się śmialiśmy, że byliśmy i w Nowym Jorku, teraz jesteśmy w Miami, a dzisiaj jedziemy na ich mecz. Także to jest dzisiejszy nasz taki, taki goal dzisiejszego dnia. Ale zanim mam jeszcze trochę czasu, także słuchajcie, idziemy teraz taką fajną ścieżką, gdzie znajdziemy kolorowe rzeźby psów i kotów. O matko! Ale to jest cute! Słuchajcie, dostaliśmy czapeczki takie z ka-, z Miami Heat, także wiecie, komu dzisiaj kibicujemy. Przyszliśmy oczywiście za wcześnie, ale stwierdziliśmy, że lepiej tak niż czekać potem w kolejce. Musieliśmy zapłacić za, e, szafkę na mój plecak, bo się okazało, że mój plecak jest za duży. I tak samo musiałam oddać mój statyw do aparatu, także jestem teraz bez statywu, ale jak widzicie, stabilizacja dalej działa i jest git. Bałam się ogólnie, bo mieliśmy, ogólnie kupiliśmy, no może nie naj, naj, najtańsze, e, bilety, ale ogólnie jedne z najtańszych i bałam się ogólnie, jak to może być z widokiem, ale słuchajcie, tak wygląda widok bez przybliżenia, no to jest ogólnie widok, który, e, no jest trochę dalszy niż, my, niż to, co my widzimy. My widzimy mniej więcej w ten sposób. No i słuchajcie, czy to jest jakiś zły widok? Wszystko widać, kto gdzie biegnie i tak dalej. <laughs> Według mnie jest git. I jeżeli, słuchajcie, chodzi o cenę tych biletów, to zapłaciliśmy chyba osiemdziesiąt pięć dolarów, nie? Za bilet płaciłam.
Tak.
osiemdziesiąt pięć dolarów za bilet i jest to mecz, e, Miami Heat i New York Knicks. <laughs> Tak, więc to jest taki mecz koszykówki. Tam się już rozgrzewają ogólnie. Ja, ja powiem wam szczerze, że za bardzo na koszykówce się nie znam i tak naprawdę nie wiem, kto gdzie gra, co i na czym to ten. Ale wiecie, jakby jesteśmy na meczu koszykówki w Miami, jakby wow. <laughs> No dzień dobry wam. Mamy, słuchajcie, kolejny dzień. Wczoraj po meczu, zanim my się stamtąd wydostaliśmy, <laughs> no to trochę minęło i ogólnie wróciliśmy do domu, znaczy do domu, do hotelu. To było po północy. Mecz skończył się jakoś po dwudziestej drugiej chyba. Poszliśmy na przystanek autobusowy. Było full ludzi. Autobusy wszystkie pospóźnione po godzinę nawet, bo tam koło, koło tego, koło tej Kaseya Center wszystkie drogi były pozamykane przez policję i ogólnie policja sterowała ruchem, żeby wiecie, no nie było no takiego zamieszania i tak dalej, więc, więc policja sterowała, sterowała całym ruchem, całym tym skrzyżowaniem, więc wszystkie autobusy były spóźnia-, po, y, opóźnione na około godziny. No i słuchajcie, czekamy na ten autobus, czekamy. Mija pierwsza godzina. Przyjeżdżają dwa autobusy, dwie setki, czyli te autobusy, którymi my jeździmy tutaj na Miami Beach z Miami. Przyjeżdżają dwa set, dwie setki, przejeżdżają, bo były pełne. Już po prostu mówili, pokazywali, że nie, nie wpuszczają, bo musieli przejechać, bo już były pełne, już by więcej osób się nie zmieściło. Więc stwierdziłam, że po co czekać na tym przystanku, pójdźmy na przystanek jakby bliżej, czyli jakby w drugą stronę i tam czekajmy na autobus, bo wszyscy ludzie czekają na tym przystanku koło Kasei.
Posz- pobiegliśmy na przystanek po prostu, pobiegliśmy na przystanek poprzedni i słuchajcie, idealnie zdążyliśmy, jeszcze mieliśmy miejsce, żeby usiąść i słuchajcie, wsiedliśmy do tego autobusu, dwie ulice, jechaliśmy z piętnaście minut, no i w końcu dojechaliśmy na ten przystanek, z którego pierwotnie mieliśmy wyjeżdżać i tam wsiadło tyle osób, że wam tutaj macie przebitkę, jak to wyglądało, wszyscy w totalnym ścisku po prostu. A my jechaliśmy, słuchajcie, godzinę tym autobusem. Także ostatecznie wróciliśmy y, jakoś koło dwudziestej czwartej do hotelu. No i padliśmy. Po prostu padliśmy. Byliśmy od szóstej na nogach i padliśmy, słuchajcie. No, a jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, dzisiaj mamy Halloween! I już się nie mogę doczekać ogólnie, aż będę widziała tych wszystkich ludzi poprzebieranych na ulicach. Idziemy teraz na... W sumie już właśnie doszliśmy na przystanek. Czekamy znowu na naszą setkę. Dzisiaj mamy drugą wykupioną wycieczkę. Jest to wycieczka, jest to dokładnie rejs, rejs takim stateczkiem po, zato, po zatoce i yy, z widokiem na całą panoramę Miami i Miami Beach oraz będziemy widzieć domy celebrytów. To już też wczoraj, jak jechaliśmy autobusem do Everglades, to nam właśnie pan przewodnik mówił, że tutaj macie wjazd na Celebrity Island i tutaj ci wszyscy właśnie celebryci mają domy. Także dzisiaj te domy sobie zobaczymy bliżej. Dzisiaj stwierdziliśmy, że jemy w hotelu, <laughs> a w związku z tym, że mamy kuchnię, to zrobiliśmy sobie takie, to jest ravioli? Ravioli, ravioli, które kupiliśmy w Targecie dzisiaj z sosem pomidorowym. Także dzisiaj kuchnia podała takie piękne obiad, brakuje trochę parmezanu, ale jest git, także zajadamy i zaraz szykujemy się na Halloween. Słuchajcie, idziemy właśnie na Halloween na South Beach. Z, y, pomalowałam się, słuchajcie, tak na szybko, pomalowałam Szymona.
Także jesteśmy obydwoje pomalowani i ogólnie myślałam, że nie będzie takiego szoku wobec innych ludzi, znaczy inni ludzie nie będą mieli takiego szoku, jak nas będą, na nas będą patrzeć, ale tu po prostu każdy się na nas patrzy, jak nie wiem. W każdym razie idziemy, w-, czekamy teraz na autobus. Jestem ciekawa, jak ludzie w autobusie będą reagować, bo byliśmy teraz w sklepie jeszcze i ludzie troszeczkę dziwnie reagowali, także <laughs> mam nadzieję, że na downtown, znaczy na downtown, mam nadzieję, że na South będzie troszeczkę taki bardziej taki vibe właśnie halloweenowy, bo tutaj na Northcie, gdzie my mieszkamy, jest taki... Tutaj nie ma ani za dużo sklepów, ym, ani restauracji, które są wyd-, udekorowane. Jest tak po prostu spokojnie, jeżeli chodzi o to Halloween. Zobaczymy, będę wam nagrywać to, co się da. Może ktoś nas wystraszy, może my kogoś wystraszymy. Wow. <laughs> Więc tak, przyszliśmy na, właśnie na Ocean Drive i tu jest, słuchajcie, bardzo mało ludzi. Więcej spotkaliśmy idąc jakby bardziej w stronę tamtą, niż idąc tutaj na Ocean Drive i nie wiem dlaczego. Jak patrzyłam ogólnie na TikToka, to pokazywało mi, że tutaj są te największe, wiecie, skupiska ludzi, największe imprezy, jakieś pokazy samochodów. I mówię, dobra, no idziemy tutaj. Na razie to jest pusto. Trochę jestem zawiedziona. Oh my god! Thank you!
Nachito Libre.
No Halloween w Miami. Impreza na imprezie od godziny szesnastej do pierwszej w nocy. Wyczytaliśmy, że jest. Znowu muzyka. Znowu nic nie nagram. Słuchajcie, wyszliśmy z tego, z tego największego tłumu, z tych wszystkich największych imprez. Mogę wam w końcu opowiedzieć trochę. Halloween w Miami. Jedna wielka impreza na imprezie. Ale wiecie, co mi się tutaj podoba? Że tu są wszyscy. Tu są i dzieci, i są jakby jest młodzież, są dorosłe osoby. Nawet widzieliśmy starsze osoby poprzebierane jakoś fajnie. Każdy tu do każdego zagaduje, każdy z każdym sobie robi zdjęcia, także słuchajcie, nawet w ogóle mnie pan zapytał, mnie pan powiedział jeden, że zrobiła, że świetnie wyglądam i czy może to mi zrobić zdjęcie i miałam takie o matko. <laughs> Także nawet mnie się ktoś zapytał, słuchajcie, o zdjęcie. E, ale słuchajcie, w takich tłumach ja nie wiem, jak ludzie się odnajdują, ja się tutaj co chwilę gubię. Ja powinnam mieć taki balonik na sznurku z helem, żeby, żeby się po prostu nie zgubić. Więc słuchajcie, e, powoli zbieramy się już do hotelu, bo robi się już coraz późno, później. Jesteśmy głodni. E, którędy nie wiem, trzeba zobaczyć. I zbieramy się powoli do hotelu. Chciałam wam tylko powiedzieć, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Także jeżeli film wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i zejdźcie do miejsca i, i sub, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Ym, I no, dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa!